Jednomiejscowy, jednosilnikowy, ale wielozadaniowy. I to piątej generacji.
Jest to najbardziej zaawansowany w tej chwili samolot bojowy, jaki opracowano.
Pilot siedzący za sterami F-35 ma do dyspozycji niezwykle szeroką paletę uzbrojenia, ale to nie wszystko. Samolot zbudowano w technologii stealth, czyli jest on praktycznie niewykrywalny dla radarów.
Są zdolne przejść przez wielowarstwową obronę powietrzną Federacji Rosyjskiej. Mając te samoloty, Rosja będzie musiała mocno uważać na Polskę.
W piątek to już pewne kupimy 32 tego typu maszyny. W Dęblinie zostanie podpisana umowa opiewająca na nieco ponad 4,5 miliarda dolarów.
Ceny promocyjne, krótko mówiąc, dla zaufanego, wiarygodnego sojusznika.
Warto tu zaznaczyć, że zaproponowana przez Amerykanów kilka miesięcy temu kwota była o blisko 2 miliardy wyższa.
Negocjacje oczywiście nie były łatwe.
Ostatecznie stanęło na cenie porównywalnej z tą, jaką zapłaciła Belgia. Obok samolotów kupujemy też części zamienne oraz pełny pakiet szkoleniowy.
Zarówno piloci, jak i technicy zostaną przeszkoleni, żeby mogli sprawnie obsługiwać te samoloty.
Pierwsze maszyny z biało-czerwoną szachownicą mają być gotowe do odbioru już za 4 lata. Jakub Wojtanowski, Wiadomości.